Siebie. System. Siedzi?
Siedzi.
Okoń? Szczupak.
Szczupak albo sandacz.
Czekaj, już ci podbiorę go.
Ja muszę go z drzewa wyciągnąć.
Czekaj, wezmę ci podbiorę powinę. O, łuska szczupaka, mam łuska na szczupaka. Jest! Jest. Była tylko... Nie, to... No... To jest taki 50.
O. Dobra, idź tam dalej.
To go proszę, to sprawa. Kurwa, to ręką to już nie będę go tak brał go, nie? I dzisiejszego dnia drugi.
Ej, nie, nie, kurde.
Kurwa. Weź go wrzuć do podbieraka.
Zrobisz mi zdjęcie?
To swoje zrobię. Ci wyślę. Szybko poszedł. O!
Ole, metruwa. Metruwa.
Wiem właśnie. O, mam, siedzi. Podbierak, podbierak, dawaj, podbierak. Dawaj, podbierak, dawaj.
Musisz z nim walczyć. Puść mu, bo popuść mu. Nie, to nie będzie metruwa.
Mówiłem, że tu będzie siedział. Ale duży pysk ma.
Daj mu powalczyć.
Właśnie wiem. Nie spodziewałem się. Dawaj, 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 dawaj. Siedzi?
Nie.
Mogę wziąć swój podbierak. Nie, to jest 90. Oznaczył się. Dobra, mamy go, let's go, widzowie!
Ciągnij.
Ha?
Ciągnij do siebie, bo ucieknie mi. Do siebie, wędka. Bo dobrze go złap.
Tego czyszczę go tylko.
Weź go trochę wyżej. Dobra, czekaj, miarka.
Mierzymy go.
Na trawę chodź, bo on sobie zrobi krzywdę. Nie.
O! Co za słownictwo? O. Osiąmie lekko.
86.
O! A poszedł. Dobra.
No i jest kolejny.
Co?
Jaki maluszek. Poszedł?
Boże. Ja twojej sieciówki już nie pobiję.
Ja go wezmę. Jaki maluszek dosłownie. Jeszcze nie było jeszcze gadu gadu. O. Kurczę!
Jest.
Okoń?
Nie wiem.
Jo, okonek. Jaki ładny ty.
Jest.
Daj połowić na to.
Czekaj, daj chwilę.
To podbieraka go rzucę robi.
No ta.
Żeby telefon miał troszkę.
Daj połóż podbierak jakoś. Ja no, chcę się chwilę pobawić na tym. O, jest coś.
Okoń, nice. Nice. Jaki ładny.
Ale weź trzymaj.
Ja go wyhaczę.
Wypuszczamy go?
No, tylko w drugą stronę nie wiadomo.
Tam, daj, ja go wyrzucę.
Tam.
Tak. Tam łowice najczęściej stoją, bo tam jest płcizna. Dobra, wypuść go. Trzymaj.